Hej, siema, no to taki krótki filmik. Bo chciałem wam pokazać, że da się być na lądzie motorówką. Wiem, że to już dawny trik, ale mi się udało wreszcie. Zobaczyłem od Dev. Nie wiem. Chciałem tylko Kajtkowi to pokazać innym osobom. Czy nie słyszeliście tego? No i da się być. Jakie to ja rzeczy tutaj robię. A, jeśli chcieli zobaczyć, jak to się... Jak tutaj się dostać, to... Jak tutaj się dostać, to... Powinniście mieć link w opisie. Jak nie, to kliknijcie sobie w D i powinno być. Więc możecie. To powinniście znać. To jest kurde typowy trik. Co tu? Oh my god. Dobra, no to chyba dokończymy. A i taki tip, nie można nią cofać, więc jak gdzieś... A i nie można też do wody wjeżdżać nią. Kurde, popsuje wam się to. Jestem teraz bardzo blisko wody. Czy w mieście, to kurde, bardzo blisko wody. Nie, nie chcę. Choć mam tyle pieniędzy, to i tak nie chcę. Dobra. O, gdzie ja pokazuję? No dobra, no. To pa.